Gra tam z tyłu? Okej, nakręcimy kawałek. Iwoncia, ładna rzeczka. Rzeczka dosyć szeroka, ale wody jest sporo, bo tak już tutaj po drodze żeśmy szli, to tak wyschnięte są koryta rzek, że nie ma wody w ogóle.
A mówiłeś, gdzie jesteśmy?
No tak, w Pizie jesteśmy. Piza, idziemy do Krzywej Wieży. Właśnie.
Przyjechaliśmy sobie pociągiem sami.
Tak, przyjechaliśmy z pociągiem, bo tu pociągami dosyć się sprawnie jeździ. Tak, z Florencji godzinę.
Okej.
No i jesteśmy w Pizie, żeby nie było. Pisa po włosku, po polsku Piza. A mój Pisa. Okej. No. Zaraz będę się tam zaraz wspinał, bo też tutaj jest ograniczona ilość i kurczę.
Iwonki nie starczyło mi.
No Iwonki miejsce. Co, Iwonka?
Ale musimy gdzieś tam
Gdzie zrobię? Jesteśmy w Pizie. Właśnie tu jest cały ten kompleks, katedra i wieża z tyłu, ale z innego miejsca zrobię to lepiej, mi się wydaje, niż stąd. Także cierpliwości poproszę trochę. Okay. I tu też jest kompleks, który chcemy kręcimy teraz wieżę krzywą. Przecież nie widać, że jest krzywa. Iwoncia tam poszła za mną, ale to nie w tą stronę chciałem nakręcić, tylko odwrócę się. O, tu właśnie widać tą wieżę, jaka jest krzywa. No a tu jest bazylika. No co powiem, jesteśmy w Pizie i tutaj jest ta główna katedra w Pizie. Znowu ten sufit, znaczy nie ten, inny. Ale te sufity to są niesamowite tu w niektórych katedrach. Iwonka już gdzieś umkła mi, ale katedra jest przepiękna. Ta wysoka taka. Już tam nakręcałem. To jesteśmy na główny ołtarz w tej katedrze.
Pięknie.
Więcej nie przybliżę, bo to jest zamknięte.
Pięknie. Wszystko jest piękne.
No.
Naprawdę, bogactwo wali.
Aha. Artysta już katedrę zwiedza w Pizie. Przepiękna jest katedra. Zobaczcie. Te sufity, to wszystko to pięknie, co, Hanuś?
Niesamowite. Zobacz na tą ambonę.
Ładna, nie? No właśnie, idę zobaczyć.
Ale chodź tu jeszcze zobacz.
No już idę. I właśnie tutaj się pokręcę troszeczkę po katedrze. Okej, ale ambona, tak, ambona przepiękna tu też. Ten świecznik taki ładny.
Okej. Jesteśmy w katedrze w Pizie. Właśnie moja żonka tutaj wszystkie musi obejrzeć w szczegółach. O, a to jest sarkofag jakiś taki. Tu pisze Iwonka tu. Wow, piękne, no. Jakie świeczniki. Wow. No i ten sufit tu. To jest jeden z bocznych ołtarzy. A na bocznym ołtarzu właśnie to jest pochowany. Już Iwonka czyta. Piękne te figury, to wszystko tu. Cała katedra jest piękna. Tu jest jeden z ołtarzy bocznych takich. Też bardzo ładny. Tutaj ta ambona jaka piękna jest, naprawdę. No i główny ołtarz tu. Przepiękne miejsce. Katedra w Pizie. Bardzo ładna.
Tutaj chrzcili ludzi w Pisie.
Okej.
Piza.
Piza, tuż, tak, to tutaj coś remontują też.
To jest jedna z najstarszych.
Tak? No i tutaj właśnie chrzczą ludzi.
Chrzcili.
Chrzcili, teraz okej, tu żeśmy wyszli właśnie z tej rotundy, gdzie chrzcili ludzi kiedyś. No już teraz nie chrzczą. Ale też widzę, że są jakieś takie mury tutaj zamkowe, ludzie też tam chodzą. Iwoncia tu spaceruje, tu jest katedra główna z tej strony. No a wieża krzywa jest tam za katedrą akurat, to zaraz to odwiedzimy. Cmentarz tu jest. Jakie figury mają na cmentarzach. Zobaczcie, jakie sarkofagi. Nie wchodzimy tam, Iwonka? Chodź, no. O i tutaj jeszcze są płyty. Okej. Na cmentarzu w Pizie jesteś. Słuchajcie, tu właśnie jeszcze na cmentarzu jesteśmy. O, tu otwarta krypta, Iwonka. Patrzyłaś tam?
Nie.
Ja tam zajrzę. Nic nie ma. Zwłoki ukradli. Kości ukradli. No właśnie widzę, zobaczcie, to w podłodze mają kryptę. Jakie łańcuchy tu. Jakie pochowani są. No ładny teren. Trochę tu remontują ten cmentarz. Właśnie trochę jest przykryty. Nie widać dobrze. O, tak to wygląda mniej więcej na tym cmentarzu. No i tak jak mówię, właśnie jesteśmy w Pizie tutaj właśnie przy katedrze niedaleko, to jest cmentarz. O, tu leżą pochowani Są, ale też mają i takie. I tutaj jeszcze ściany są takie ozdobione, coś tutaj remontują też. O Iwoncia już tam musi wszystko wyczytać, kto leży, gdzie leży, kiedy, jak, no ale dobrze. To wszystko ona później wie. Ja się zajmuję kręceniem i tu, zobaczcie, jeszcze takie były na cmentarzu freski, a oni tutaj mają o, nazwiska, imiona.
I w ziemi.
Dużo. I w ziemi, no właśnie.
Zobacz, kochany, zobacz.
No właśnie, o tu. To jest takie, uważać jak się chodzi, bo można nogę skręcić, bo to są nieraz takie wypukłe. Także jesteśmy na cmentarzu. Na cmentarzu w Pizie jesteśmy. Też tutaj turystów od groma. Przy katedrze. Zobaczcie, jakie tu mieli przepiękne sarkofagi. Zobaczcie. I to tutaj jeszcze jest opis całego tego cmentarza i tych, co tu leżą. A tu są właśnie też, o, chodzimy po nich też, bo tutaj są. O, widzicie? Tak to wygląda. Mniej więcej tak wygląda cmentarz.
A to jest mój mąż, zobaczcie, z flagą na samej górze wieży. Zobaczcie artystę. Dziękuję.
Okay. Jestem na czubku samym wieży, krzywej wieży. Iwonka. Nie wiem, czy ją będzie widać. Ja ją widzę. Ona robiła mi tu zdjęcia. No ładnie widok jest. Okej, na Pizę, na całą katedrę. Jeszcze raz nakręcę. Tam Iwonka to bardzo. Nie wiem, czy ją wyłapię. Okej. Widok na Pizę. Tu są takie dzwony też na samej górze, na tej wieży. No i tam są piękne góry też. No, piękne góry. Ej, to jest słońce. Ale to jestem na wieży. Całą katedrę widać z krzywej wieży w Pizie i piękny widok na całą Pizę. Ok. Ok, piękny widok. Iwonka tam na dole stoi z krzywej wieży. No jest krzywo, tak stoi, dlatego przekręcone. Żartuję, nie, wszystko ok. Jestem na samej górze, na wieży, krzywej wieży w Pizie. Są takie dzwony jeszcze. No, trzeba trochę podybać, ale nieźle.
Okej.
Widok na Pizę z krzywej wieży. <laughs> No ładne, tam piękne góry.